Dzień dobry, moi kochani. Dzisiaj tak króciutko przed pracą. Chciałem wam coś pokazać. Zobaczcie tutaj. A w ogóle to słońce wstaje. Pięknie. Tu płynie taki fajny potok. A tu spójrzcie. Liście, liście, liście. O, tu już się zaczyna. Tak, ale to jest coś, co... Aha, bo tu miałem kopać. Dobra, to ja wiem, że to tu jest. Idziemy dalej. Dobrze. Fajna tu jest taka bardzo stara aleja. Ona prowadzi do dawnej drogi, która łączyła Kaniów z Silesią. O, tutaj coś nowego się pojawiło. O, tego nie było. O shit i coś. Idziemy dalej. No, śmieci ogólnie jak na lekarstwo. Zaraz wam powiem dlaczego. Tu są moje przetwory, których jeszcze nie podjąłem. Tak, bo słoiki były pełne. Idziemy dalej. Tutaj, powiem wam, był jeden wielki śmietnik. I ja sukcesywnie ten śmietnik usuwałem. Tutaj też byłem z flamingiem, z marzanką. Pozdrawiam was. Ściskam, marzanko. Wchodzimy w krzoki. Śmieci dalej jak na lekarstwo. Coś tam, jakieś coś się przewinie, co pominąłem. Tak. Ostatnio tutaj byłem po pracy, wiecie, na takim spacerku. I jako że nie ma liści, wszystko jest, wiecie, nie ma pokrzyw, nie ma jeżyn, nie ma jakichś tam bambusów. Zobaczcie, jak tu jest fajnie. Kurde, jak tu przejść. Siejki rosną. No ale doszedłem właśnie na tym spacerze. Tu jakaś guma leży. O, do podjęcia. Doszedłem na tym spacerze do miejsca, gdzie skończyłem sprzątanie, wiecie? O, tutaj się coś odsłoniło. Słoiczek, dobra, weźmiemy, dorzucimy do tego miejsca, gdzie skończyłem. Tu jest ogólnie, zobaczcie, tu jest masę mojej pracy włożone. Masę, uwierzcie mi, masę. Ja nie wszystko kręcę. Bardzo często po nocnej zmianie pojawiam się tutaj, wynoszę 2-3 wory, zadowolony idę do domu spać. No ale dobra, wiecie co, może przyspieszę kroku, bo widzę, że za dużo posprzątałem.
No i jesteśmy. I teraz zobaczcie, jaka jest różnica. O Jezu, złapały mnie jakieś. Tu już jest moja baza. Zobaczcie, jaka jest różnica między tym, co widzieliście, a tym, co tu jest. To jest właśnie taka różnica. I tak wyglądało wszystko to, co przeszedłem. Masę szkła, masę plastików. No i na ostatnim moim spacerze, zobaczcie, jak to wygląda. Na ostatnim moim spacerze tutaj przeraziłem się troszeczkę, no bo właśnie tak to wygląda. I pomyślałem, czy nie chcielibyście mi troszkę pomóc, bo ja z moimi dwoma rękami to tutaj, ojej, no chciałbym już zamknąć ten rozdział, wiecie, o co chodzi. Zobaczcie, co się tu robi. Dajcie znać, czy w lutym dalibyście radę. Kto byłby chętny, to jakąś szybę potłukli. Kto byłby chętny wpaść, pomóc. Zrobimy jakąś akcję, spotkamy się na przykład, nie wiem, o 9:00, popracujemy 3 godzinki. Kto może, niech przywiezie termos z kawką, z herbatką. Posprzątamy, pogadamy, świetnie spędzimy czas. Zobaczcie, a tu wszystkiemu przyglądały się takie dęby. To jest 100 lat spokojnie. No i co? Posprzątalibyśmy ze 3 godzinki, wypilibyśmy kawkę, może jakieś ciastko zorganizuję, a może ktoś coś upiecze, nie wiem, usmaży. Zobaczcie, jak to wygląda. Tutaj głównie szkło, bo to są dosyć stare śmieci, ale i plastik się znajdzie, i budowlanka. Także wypilibyśmy potem po kawuni, zjedli po ciasteczku. Ja rękawice, worki, wszystko gwarantuję, zabezpieczę. Nic nie musicie przywozić poza kawunią. Coś słodkiego, tak jak mówię, się znajdzie. I rozjedziemy się szczęśliwi do domów. Dolny popychacz. Dajcie znać, co o tym myślicie, bo pracy tu jest tyle, że no sami widzicie, nie? I to się tam ciągnie i ciągnie. Ja nie mówię, że przez 3 godziny wszystko pozbieramy, ale to w 3 godziny parę osób zrobi zdecydowanie więcej jak jedna osoba, nie? Tu jeszcze dla flaminga będą zwrotne butle. O, widzicie, jak to wygląda.
Vinchao z Biedronki. Dajcie znać, co o tym myślicie. Czy mi pomożecie, czy nie. A aleja jest naprawdę mega. Ona tam dochodzi do dawnej drogi, która prowadziła na Silesię. I ona, że tak powiem, służyła mieszkańcom Kaniowa do czasów zmiany koryta rzeki Białej. Także, no dajcie znać, co o tym myślicie. Wygląda to okrutnie. Porównanie tego, co jest tam z przodu, gdzie sprzątałem, a tego, co jest tutaj. Patrzcie, jak tu jest pięknie. Ptaki śpiewają. No jest jeszcze druga strona, ale tam to są śmieci takie, wiecie, rzucane przez tych, którzy tu chodzą czasem i coś tam wypiją. Cudownie. No to dobra, to miłego dnia dla wszystkich. Trzymajcie się, papaty.